Oh, I can't see the color running through your veins, and I can't breathe when everything you do is pain. Love me. Oh, I can't see the color running through your veins, and I can't breathe when everything you do is pain. Oh, I can't see the color running through your veins, and I can't breathe when everything you do is pain. Oh, I can't see the color running through your veins, and I can't breathe when everything you do is pain. Love me.
Oh, I can't see the color running through your veins, and I can't breathe when everything you do is pain. Oh, I can't see the color running through your veins, and I can't breathe when everything you do is pain. Love me.
I try to let go of all of the nonsense that you, boy, that you put me through. I give it all to you. I do it all for you. Baby, this feeling's overdue. You're uninvited. You wanna hold me close, but I know what you up to. Yeah, yeah, yeah. Why are you hiding? Tell me what must I do? Come to you, come to you. You're mine, mine, mine. It's right, right, right. It's right, right, right. Right now. Why are you hiding? Tell me what must I do? Come to you, come to you.
Cześć, witajcie w kolejnym filmie. Dziś pokażę Wam, jak e, zrobiłem balustradę, e, balustradę balkonową do swego domu. Balustrada została wykonana z profila osiemdziesiąt na dwadzieścia, ścianka półtora, e, oraz słupki i poręcz z profila czterdzieści na czterdzieści, ścianka dwójka.
Wybrałem taki wzór balustrady, ponieważ moim zdaniem jest bardzo łatwy do zrobienia. E, tutaj tak naprawdę w zasadzie jedyna <clears throat> trudność polega na e, ucięciu pod kątem i zespawaniu tych oto profili prostokątnych, żeby to było w miarę równo, a reszta jest naprawdę banalnie prosta. Jak widzicie, cały profil po długości, nie, nie ma przecięć, nie ma problemów, po prostu całe tutaj mamy cztery, cztery dwadzieścia długości. E, przyłapujemy do słupka tak naprawdę takim krótkim spawem, tak jak widzicie tutaj z dwóch stron. Spokojnie moim zdaniem wytrzyma, a całość będzie dookoła e, zasilikonowana specjalnym kauczukowym takim e, wypełniaczem, który jest e, przeznaczony właśnie też do balustrad i który można spokojnie malować. <clears throat> Także mm, fajna sprawa, ponieważ to dosyć szybko idzie. Tutaj spawać tak naprawdę tutaj wzdłuż nie ma sensu. Po pierwsze, że dużo spawania by doszło. Po drugie, nie zrobimy tego tak naprawdę jednym ciągiem, to na bank nam powykręca ten profil. Jeżeli to pospawamy, jeżeli pospawamy na raty, no to będzie jednak spaw brzydko wyglądał. Także <clears throat> tutaj dookoła obsmaruję wszędzie właśnie tym kauczukiem, żeby na styku profili nie zaciekała woda i po kilku latach nie wyszła rdza. No oczywiście, w zasadzie nie oczywiście, ale nie będę dawał tej balustrady do ocynku. Po pierwsze, nie ma tutaj u nas w pobliżu firmy, która wykonuje taką usługę. Po drugie, to są też problemy tego typu, żeby to w całości zawieźć, przywieźć i tak dalej. A uważam też, że spokojnie, jeżeli dobrze to zabezpieczymy tym właśnie kauczukiem, jeżeli oczyścimy, pomalujemy dobrą farbą, dobrym podkładem, wydaje mi się, że te dziesięć piętnaście lat taka balustrada spokojnie postoi. Także za piętnaście lat na pewno zmieni się moda, będą inne wzory i zechce się wymienić na zupełnie inną, także moim zdaniem nie ma sensu inwestować w ocynk, jeżeli sami robimy <clears throat> balustradę. Także tyle, co chciałem powiedzieć. Zapraszam na obejrzenie filmu.
I try to let go of all of the nonsense that you, boy, that you put me through. I give it all to you. I do it all for you. Baby, this feeling's overdue. You're uninvited. You wanna hold me close, but I know what you up to.
Yeah, yeah, yeah. Why are you hiding? Tell me what must I do? Come to you, come to you. You're mine, mine, mine. It's right, right, right. It's right, right, right. Right now. Why are you hiding? Tell me what must I do? Come to you, come to you. You're mine, mine, mine. It's right, right, right. It's right, right, right. Right now. Why are you hiding? Tell me what must I do? Come to you, come to you. I try to let go of all of the nonsense that you, boy, that you put me through. I give it all to you. I do it all for you. Maybe this feeling's overdue. You're uninvited. You wanna hold me close, but I know what you up to. Yeah, yeah, yeah. Why are you hiding? Tell me what must I do? Come to you, come to you. You're mine, mine, mine. It's right, right, right. It's right, right, right. Right now. Why are you hiding? Tell me what must I do? Come to you, come to you. You're mine, mine, mine. It's right, right, right. It's right, right, right. Right now.